Które mamy tutaj w skansenie. To jest nieduży wiejski kościół, który pochodzi z okolic Raciborza. Czyli jeśli chodzi o naszą ekspozycję skansenową, ziemia pszczyńsko-rybnicka. Kościół pochodzi z miejscowości, która nazywa się Nieboczowy, a właściwie nazywała się, ponieważ kończy się właśnie wysiedlanie tej miejscowości. Z jakiego powodu?
Zalew zalew.
Właśnie z takiego powodu, że na Odrze budowany jest w okolicach Raciborza zbiornik retencyjny, który ma pomóc uchronieniu miejscowości położonych nad Odrą przed zalaniem. Jak przypomnimy sobie tą dużą powódź z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, no to właśnie wtedy zaczęto bardzo poważnie o tym myśleć. No i właśnie Nieboczowy są terenem, który zostanie zalany. Ta miejscowość już właściwie nie istnieje, przestanie istnieć. Mówiłem Państwu o tym centrum wsi. Zazwyczaj kościoły drewniane były lokowane w dawnych wsiach, w miejscach jak najbardziej godnych, zaszczytnych, bardzo często właśnie na wzniesieniu, centrum wsi, chociaż niekoniecznie, bo znamy takie miejscowości, gdzie kościół był na uboczu z uwagi na to, że na przykład wybijało gdzieś tam jakieś źródełko, które uchodziło za cudowne, albo niejednokrotnie budowano też kościoły w miejscach dawnych kultów pogańskich, nadając właśnie tym miejscom chrześcijańskie znaczenie. Ale z reguły kościół był gdzieś w ważnym, eksponowanym miejscu wsi. Jeśli chodzi o plac przykościelny, no tutaj mamy trawę, natomiast bardzo często właśnie ten plac przykościelny to był teren cmentarza, czyli były, był drewniany kościół i wokół tego kościoła cmentarz. Bardzo dużo takich kościołów drewnianych właśnie z cmentarzem przykościelnym położonym wokół niego znajduje się jeszcze. Można oglądać właśnie takie zabytki na terenie Górnego Śląska. Proszę Państwa, jeśli chodzi o samą formę architektoniczną tego kościoła, zwracam uwagę na to, że nie ma on wieży dzwonnej. Nigdy nie było dzwonnicy, ani na placu przykościelnym, ani dobudowanej nad kruchtą. Tutaj znajduje się w tej wieżyczce niższej nad prezbiterium nieduży dzwonek, sygnaturka. To też była taka powszechna praktyka, jeśli chodzi o budownictwo drewniane, sakralne na Górnym Śląsku, że nad prezbiterium w wieżyczce była, była sygnaturka. Natomiast Do prezbiterium przylega prostokątna nawa z drugą wieżyczką zwieńczoną takim podwójnym krzyżem. Chciałbym zaznaczyć, że nie jest to krzyż prawosławny, tak jak na pierwszy rzut oka niektórym się może wydawać, bo nie ma ukośnej belki. Natomiast powiem tak, no, prawdopodobnie podwójne ramiona tego krzyża związane są z działalnością zakonu bożogrobców na terenie Księstwa Raciborskiego i w związku z tym, że ich krzyż to właśnie był taki, czy ich herbem był właśnie krzyż z tymi podwójnymi ramionami, dlatego najprawdopodobniej taki krzyż wieńczy też tą wieżyczkę naszego kościoła z Nieboczów. Warto też zwrócić uwagę na to, że tutaj no, ten kościół został wzniesiony w takiej tradycyjnej konstrukcji zrębowej. Można to zobaczyć, że belki są odpowiednio połączone zaciosami w narożach. Oczywiście bez gwoździa. W środku może znajdować się tylko kołek, który to łączy. Tutaj możemy te ściany zrębowe zobaczyć. Bardzo często, jak gdzieś Państwo podróżujecie, są drewniane kościoły wzniesione właśnie w konstrukcji zrębowej, to one dodatkowo potrafią być tak od wewnątrz otynkowane, natomiast od strony zewnętrznej oszalowane dodatkowo gontami. I wówczas no, nie, nie można tej konstrukcji zobaczyć, a tutaj mamy ją jak na dłoni. Warto też zwrócić uwagę na te przydaszki zwane sobotami, które wspierają się na takich belkach, które nazywa się rysiami. Chodziło o to przede wszystkim, żeby wodę opadową z tak dużej połaci dachu i wysokiej odprowadzić jak najdalej od ścian, żeby drewno w kontakcie z wilgocią się za szybko nie psuło.
Tak, pod ścianą dalej.
Dodatkową, jakby wtórną funkcją takich przydaszków było to, że można się było właśnie tutaj schronić, bądź to przed deszczem, bądź to przed słońcem, czyli przy niesprzyjających warunkach atmosferycznych.
Dzień dobry.
W niektórych regionach naszego kraju, zwłaszcza na wschodzie, te przydaszki zwane sobotami mogły służyć też za schronienie wiernym, którzy przybyli dużo wcześniej na nabożeństwo, jeszcze czasami w sobotę i nocowali, czekając do niedzieli, żeby właśnie w niedzielę uczestniczyć w liturgii. Jeśli chodzi o Nieboczowy, raczej takiej funkcji te przydaszki nie spełniały, dlatego że no, były to tereny metropolii wrocławskiej, gdzie sieć parafialna była na tyle gęsta w tym czasie, czyli pod koniec osiemnastego wieku, że no, wydaje się, że taka funkcja po prostu nie była potrzebna. Kościół w obecnym kształcie powstał w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Warto pamiętać, tak jak Konstytucja trzeciego maja. Zapraszam Państwa do wnętrza.